Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Długołęce, w skrócie GOPS, znajduje się w Długołęce przy ulicy Szkolnej 40A. GOPS jest otwarty od poniedziałku do piątku w godzinach od 7:30 do 15:30. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej pomaga osobom i rodzinom, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej i nie są w stanie pokonać jej, wykorzystując własne środki, możliwości i uprawnienia. GOPS prowadzi również Gminny Klub Seniora w Bykowie. W GOPS można załatwić wiele spraw, takich jak przyznawanie i wypłacanie zasiłków, zapewnienie usług opiekuńczych, przyznawanie i wypłacanie świadczeń rodzinnych, alimentacyjnych oraz pielęgnacyjnych dla osób z niepełnosprawnością oraz ich opiekunów, pomocy rzeczowej, wydawanie karty dużej rodziny, procedura Niebieskie Karty, narzędzie mające na celu ochronę oraz wsparcie osób doświadczających przemocy w rodzinie. Obsługa osób z niepełnosprawnością odbywa się w wydzielonym pomieszczeniu znajdującym się na parterze budynku. Pomieszczenie dostępne dla osób z niepełnosprawnością ruchową zawiera podest do wjazdu wózkiem. W siedzibie GOPS jest możliwość skorzystania z pętli indukcyjnej. GOPS zapewnia możliwość wstępu z psem asystującym lub psem przewodnikiem. W GOPS można skorzystać z tłumacza języka migowego w formie online, wymagane jest wcześniejsze zgłoszenie. Na stronie internetowej gopsdługołęka.pl bez polskich znaków w zakładce Kontakt znajdują się numery telefonów i maile do wszystkich pracowników. Nasz numer telefonu 71 315 20 50, nasz adres e-mail gops@gopsdługołęka.pl bez polskich znaków, nasz adres do korespondencji ulica Szkolna 40A 55 095 Długołęka. Dokumenty można złożyć osobiście lub za pośrednictwem poczty tradycyjnej. Jeśli posiadasz profil zaufany lub podpis kwalifikowany, możesz przesłać dokumenty mailem lub złożyć za pośrednictwem elektronicznej skrzynki podawczej.